This is what we want to do.
Wow.
This is what we want to do.
Make Europe great again.
And this is this is this is why we think President Trump, Mister Trump, is so needed now. We need him. We really need him.
Czy Dominik Tarczyński popełnił fundamentalny błąd, zakładając czapeczkę MAGA? Czy Trump naprawdę chce rozwiązać NATO? I w końcu, czy powinniśmy mieć zaufanie do tych, którzy tym straszą? O tym wszystkim dzisiaj, a to są Kroniki Szalonej Ameryki. Okej, witajcie po raz kolejny na kanale. Trochę na wyrost nazwałem ten dzisiejszy filmik Kronikami Szalonej Ameryki, ale tego formatu i mnie, i wam na tym kanale trochę brakuje, więc myślę, że ten filmik się zakwalifikuje. Zadałem trzy pytania w tym wstępie i mam nadzieję, że w dość sprawny i mało dygresyjny, jak na mnie przynajmniej, sposób uda mi się na te pytania spróbować odpowiedzieć, a przynajmniej je wam przybliżyć. Pierwsza rzecz jest taka. Dominik Tarczyński, przepraszam, europoseł obecnie, wystąpił w programie Jacka Posobca. Powinniśmy chyba po polsku odmieniać jego nazwisko, bo to jest człowiek, dziennikarz amerykański, alt-rightowy, tak by można było go określić, który ma polskie pochodzenie i on jest widać, że w tym sektorze mediów amerykańskich, takich dosyć po prawej stronie i z, też kwestionujących ten tradycyjny konserwatyzm, tak to nazwijmy, bo nie chcę tutaj na razie pejoratywnie tych ludzi opisywać, czyli Steve Bannon, Alex Jones i to wszystko, co się tam mieści, on tam się stał rzecznikiem sprawy polskiej po tym, co zaczął robić Donald Tusk w Polsce. Więc osobne pytanie, o którym się jakby najmniej będziemy zajmować tutaj, to jest to pytanie, czy z tymi ludźmi w ogóle można rozmawiać. Znaczy ogólnie to ja uważam, że można rozmawiać, bo jak my będziemy robili, że jak ktoś założył czapeczkę MAGA, to tak jakby zapisał się do jakiegoś tam S S albo czegoś jeszcze gorszego, no to wykluczamy część także debaty amerykańskiej, która może nam się nie podobać, ale która istnieje. Więc jeżeli ja nie myślę, że jak ktoś poszedł do C N N, to znaczy, że wspiera wszystko, co się mówi na antenie C N N, to jak ktoś założył czapeczkę MAGA, to jest to pewien symbol i tak dalej. Mi się to może w tej sytuacji nie podobać, albo może mi się to podobać, natomiast to jest normalne. No i oczywiście Posobiec. On, ja nie wiem jak w tym takim, w tej menażerii prawicowych watników czy poputczyków putinowskich, on się chyba nie mieści na szczycie, tak? Bannon, u którego Posobiec występował, mówił jakieś tam głupoty o tym, że Putin nigdy nie kazał mu wchodzić do łazienki czy dla, dla, dla tych interseksowych łazienek i on nigdy nie promował L G B T, więc właściwie co my mamy do Putina? Z tego co wiem, i teraz moja klasyfikacja może być niepełna, bo ja tego tak bardzo nie śledzę, to Posobiec ma na swoim koncie takie rzeczy, że raz, to jest rzeczywiście, no jakby pokazuje też jakby standardy jego, wrzucił filmik wygenerowany przez A I Bidena, który zaczął mówić o tak zwanym częściowym poborze, co miało oczywiście wystraszyć wszystkich Amerykanów, że za chwilę będą amerykańscy żołnierze wysyłani na Ukrainę i, i chyba to było jeszcze przed wojną, po, polecał książkę Dugina, no czyli ideologa, można powiedzieć, rosyjskiego imperializmu dzisiejszego takiego filozofa, prawda? Bannon zresztą też się fascynował Duginem, tak? Więc to jest osobna kwestia i ją należy rozważać we własnym sumieniu, każdy, kto z tymi ludźmi rozmawia. J D Vance teraz został bohaterem, też chyba Telewizja Republika zrobiła z jego wypowiedzi jakiś tam materiał, bo on mówił o tym, co się dzieje w Polsce i znowu jest sojusznikiem według nas słusznej sprawy, no ale pamiętajmy też o tym, że na przykład J D Vance, autor książki, o której ja wam opowiadałem, Hillbilly Elegy, w przeszłości na przykład w jednej ze swoich wypowiedzi mówił, że ma gdzieś to, co się dzieje na Ukrainie, jest zdecydowanie takim głosem antyukraińskim, tak? Natomiast można to wszystko sprowadzić do bardzo prostej kwestii. Tak? Otóż antyrosyjskość dzisiejszych demokratycznych elit jest taka, bym powiedział, chwilowa, dlatego że ona jest funkcją antytrumpizmu. Antyrosyjskość Partii Demokratycznej dzisiaj to jest tak naprawdę antytrumpizm. Bo pamiętajmy, że to jest partia, której prezydent mówił już po Gruzji do Miedwiediewa w swojej drugiej kadencji, Barack Obama oczywiście w swojej drugiej kadencji będę miał więcej elastyczności. To jest partia, która wręczała guzik resetu e, Siergiejowi Ławrowowi. Natomiast w momencie, jak Trump wygrał wybory i ta narracja o tym, że to jest pacynka Rosjan, to stała się instynktownie antyrosyjska. I trochę podobnie moim zdaniem jest z antyukraińskością dzisiejszej protrumpowej prawicy, tak? To znaczy oni mają w głowie tę narrację, że tak naprawdę Zełenski to bronił, jest w zmowie z Bidenem, żeby obronić jakieś zarzuty przeciwko Hunterowi Bidenowi za jego czasy, kiedy ten e, pracował w Burismie. Do tego oczywiście te teorie spiskowe o tym, że pieniądze przez jakieś F T X-y i te, jak to się nazywa, bitcoiny i N F T są w jakiś sposób, e, jak, no, okej, jakby ja nawet nie umiem tego opowiedzieć ładnie. E, natomiast to zostawiamy, tak? To jest temat na, jakiś, na jakąś osobną ton. Natomiast teraz przejdźmy do samego Trumpa. Patryk Michalski, który nie wiem dlaczego, chyba mam jakąś obsesję, cały czas mi się wyświetla, jest bohaterem tych filmików. Patryk Michalski napisał tak, to nie, że on jest w szoku w ogóle, że Dominik Tarczyński rozmawia z kimś takim, że przede wszystkim e, założył tę czapeczkę, bo Trump powiedział, jak się ostatnio dowiedzieliśmy, że on by wyszedł z NATO i by nigdy nie pomógł Europie, gdyby ta znalazła się w kłopotach. Warto się temu przyjrzeć. Politico napisało taki artykuł, na który się powołuje redaktor Michalski. I Trump miał mówić tam tak. Musicie zrozumieć, w dwa tysiące dwudziestym roku na spotkaniu między innymi z szefową Komisji Europejskiej Ursulą von der Leyen. Musicie zrozumieć, że jeśli Europa jest zaatakowana, nigdy nie przybędziemy wam z pomocą.
NATO jest martwe, dodaje Trump, a my wyjdziemy, my je opuścimy. I przy okazji, powiedział też, i to też może, jak ktoś chce analizować motywację Trumpa w mówieniu tego, e, jesteście mi winni czterysta miliardów dolarów, bo wy nie płacicie, wy Niemcy, to mówi do von der Leyen, tego, co powinniście płacić na obronność, dodał. I teraz tak, za chwilę powiemy, skąd w ogóle się wzięły te słowa, bo to też jest niezwykle ciekawa historia i to, kogo, ten, kogo to ciekawi, powinien pozostać przy tym filmiku. Natomiast uczciwie należy powiedzieć, że nawet jeżeli ktoś nie wierzy w to, że te słowa są podane prawdziwie z dwa tysiące dwudziestego roku, to one w jakiś sposób są zgodne z tym, co Trump mówi teraz. Ta, tak uczciwie należy powiedzieć, tak? W town hallu zorganizowanym przez Fox News Trump zapytany został wprost przez Breta Bayera, jednego z bardziej szanowanych przeze mnie takich zwykłych po prostu dziennikarzy, którzy wykonują swoją pracę, zadając oczywiste pytania, co jest jakby standardem niezwykle już wysokim w dzisiejszych mediach, ale to powiedziałem teraz na marginesie. Pytanie brzmiało tak, czy byłby pan przywiązany do NATO, committed, tak, zobowiązany, to tak należałoby też przetłumaczyć, do NATO w swojej drugiej kadencji? I Trump odpowiada tak, to zależy, czy oni będą nas traktować odpowiednio, tak? Widzicie, mówi Trump, NATO wykorzystywało nasz kraj, kraje europejskie wykorzystywały nas w handlu i wykorzystywały naszą militarną ochronę. I jeżeli jest tworzona ta nowa agenda Trumpa na drugą kadencję, która ciągle jest raczej pewnym mistycyzmem dla wielu osób e, i tak naprawdę nie wiadomo, jaki to będzie miało kształt, bo pamiętajmy, że Trump nie uczestniczy na przykład w debatach Partii Republikańskiej, to to są słowa, które w jakiś sposób są zbieżne z tym, co zostało powiedziane. Ale jeszcze ciekawsze jest to, moim zdaniem. I to da nam pełny obraz, jak się zastanowimy nad tym, kto był źródłem dla portalu Politico tych słów. Otóż źródłem był francuski. To jest bardzo ważne moim zdaniem, że francuski, chociaż pamiętajmy, że zgodnie z traktatami wszyscy komisarze nie pracują dla swojego kraju, tylko dla całej Unii Europejskiej. E, źródło portalu, tak? Thierry Breton, on się nazywa, to jest ten komisarz obecnie do spraw rynku wewnętrznego i usług. On, usług. On miał usłyszeć te słowa właśnie i być jakby uczestnikiem tego spotkania w roku dwa tysiące dwudziestym, tak? Natomiast jakbyśmy to powiedzieli uczciwie sobie teraz jeszcze, bo to też trzeba dodać, żeby był jakiś tutaj wyrównanie, tak? My mówimy o urzędniku, który ma służyć całej Unii Europejskiej i on teraz dokonuje takiego wycieku w przededniu e, wyborów w Stanach Zjednoczonych, które może wygrać Donald Trump. I teraz ten człowiek, który ma odpowiadać za interes całej Unii Europejskiej, uważa, że nie można działać tak, Żeby być przygotowanym na to, że wygra ktoś, kto może z naszego punktu widzenia nie jest najlepszym kandydatem, ale to Amerykanie decydują, kto będzie ostatecznie prezydentem. Tak? To jest, przypomnijmy, jak ktoś mówi, że jest niedopuszczalne zachowanie Dominika Tarczyńskiego, no to przypomnijmy Donalda Tuska w czasie, gdy nie był premierem Polski, tylko też miał, był urzędnikiem, który miał myśleć o interesie całej Unii Europejskiej. W przededniu wyborów w dwa tysiące szesnastym słynny tweet: jeden Donald wystarczy. I co się potem okazało? Że z tym Donaldem musi się Europa dogadać. I teraz ta Europa, która mówi, że Donald Trump był dla niej niemiły, chociaż oni go tak traktowali, jak go traktowali, mówi, że teraz to będzie następna, kolejna apokalipsa, tak? Natomiast to, że to był Francuz, ma też bardzo duże znaczenie, tak? Bo przypomnijmy, że jak Trump mówi o NATO, to to jest szokujące i to jest złamanie jakiegoś tabu. Ja się z tym zgadzam. Ja bym bardzo chciał świata, w którym prezydent Stanów Zjednoczonych mówi to, co mówi Joe Biden, ale jednocześnie realizuje to skutecznie, tak? Ale w każdym razie w dwa tysiące dziewiętnastym padły słynne słowa o śmierci mózgowej NATO. Wypowiedział je nikt inny jak prezydent e, francuski, czyli Emmanuel Macron. Tak? Emmanuel Macron, który dalej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku sprzedaje swoją koncepcję autonomii strategicznej Europy. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mówił między innymi o tym, że Europa oczywiście może być sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, no ale nie może być Stanów Zjednoczonych e, wasalem, tak? E, I ta koncepcja strategicznej, strategicznej autonomii Europy w uzależnieniu od Stanów Zjednoczonych to jest wielkie moim zdaniem niebezpieczeństwo także dla Polski, tak? Bo to, że my teraz mówimy o tym, żeby Europa się zbroiła, żeby poprawiła swoje wydatki na obronność, ja myślę, że to jest w interesie Polski. Tylko pamiętajmy o tym, że przy okazji, jak w każdej rzeczy, która się dzieje na forum europejskim, przemycane są do tego takie rzeczy, które są dla Polski też niebezpieczne. Na przykład ta strategiczna autonomia, tak? Bo to tworzą ludzie, umówmy się, którzy mentalnie zostali ukształtowani w przeciwieństwie do Polaków. I to dotyczy na przykład we Francji także prawicy. Jak się pytaliście mnie o tę książkę Philippa de Vries, tak, to on też ma jakąś obsesję, że gdybyśmy tylko się uzależnili od Ameryk- Amerykanów, mielibyśmy, bylibyśmy potęgą, tak? I to jest oczywiście fikcja wielka, w której oni żyją. Jedna z autorek Foreign Policy napisała, nazwała ten Strategic Autonomy Pipe Dream, czyli mrzonką, którą e, uprawia e, Macron. Bart M. Staszewski napisał taki wiele mówiący tekst. To jest jakiś chyba polskiego pochodzenia, nawet nie wiem, kim jest ten analityk, ale też na, na łamach Foreign Policy i on jest adiunktem chyba w Funduszu Marshalla i Na Sciences Po jest też um, profesorem, co może mieć jakieś znaczenie, ale chodzi nam tylko o słowa w tym przypadku. Tak, dążenie Macrona do golizmu ubranego, on tak golizm redux pisze po angielsku, czyli takiej jakiejś nowej wersji golizmu, ubranego w takie sformułowania jak suwerenność europejska i autonomia strategiczna, grozi paraliżowaniem Europy francuskim wetem wobec wyłaniającego się strategicznego konsensusu, także wobec Rosji. Rzeczywiście, tak jak de Gaulle opóźniał integrację europejską, aż Paryż osiągnął swoje cele, Macron udaremnił powstanie prawdziwej globalnej strategii U E. I to musimy mieć w Polsce też uświadomienie, tak? Że ten człowiek, który jest komisarzem, który był przecież urzędnikiem francuskiego rządu wcześniej, on ma też swoje plany i ma swoją wizję i Francuzi myślą, że choć tak dużo, to wcale chyba nawet dużo mniej niż Niemcy dali na Ukrainę, to teraz mogą wykorzystać to, żeby reaktywować czy reanimować tę swoją troszeczkę mityczną historię o strategicznej autonomii. Jeszcze jest jedna rzecz bardzo ważna, tak? Podpisanie tej umowy AUKUS, tak? Czyli Australia, Wielka Brytania, U S A, które ostatecznie pos- pozbawiła ta umowa francuską zbrojeniówkę umowy na te podwodne łodzie o napędzie atomowym. Ja się nie znam na technikaliach, ale wiemy, o co chodzi, tak? E, I to był dla nich też dyplomatyczny straszny afront. Obrazili się na Stany, obrazili się na Wielką Brytanię i na Australię, to nas mniej obchodzi, bo Australia nie jest tutaj żadnym graczem, tak? I teraz jakby ktoś pomyślał w ten sposób o tym, że Francja być może chce wykorzystać te fundusze europejskie, nad którymi teraz toczy się praca, żeby były fundusze europejskie na obronność, do reanimacji także swojego przemysłu zbrojeniowego, to nie można by było go chyba nazwać osobą szczególnie cyniczną, tak? A co jeżeli bym wam powiedział, że właśnie ta praca trwa i dosłownie w tych samych dniach, kiedy wyszła ta rzekoma wypowiedź Trumpa z roku dwa tysiące dwudziestego, Thierry Breton miał też inną wypowiedź dla mediów, bo on pracuje nad stumiliardowym pakietem, i to jest według niego dużo pieniędzy, które można wydać na obronność, Europejskiego Funduszu Obronnego. Jaki będzie ostateczny kształt tego funduszu, to wiemy. Na końcu, jak powiemy, że w nim coś jest, to nam się powie, że my nie rozumiemy tego, jak działa proces legislacyjny, że nic się nie wydarzyło. Dosłownie tak, jak było z paktem migracyjnym, który, przypominam, w swojej ostatecznej formie jest nikomu publicznie nieznany do tej pory. Tak? E, więc to jest przypadek oczywiście, że autor tych słów o Trumpie i autor tych słów, że potrzebujemy sto miliardów, jest Francuzem i nazywa się Thierry Breton. Tak? Teraz, jakby to powiedzieć, ten projekt wspólnej obrony jest czymś dobrym, już raz to powiedziałem. Natomiast Czy w ogóle tego, żeby Niemcy wydawali więcej na obronę, żeby Francuzi, tak? Natomiast musimy pamiętać, że kulturowo, przede wszystkim Francuzi, ale Niemcy zachodni też w dużym stopniu, zostali tym antyamerykańskim resentymentem bardzo mocno nacechowani, tak? To znaczy oni zaczęli traktować amerykański parasol jako coś, co im się należy z natury, tak jak wszystkie inne elementy, które są widoczne w atmosferze. Tak, jesteśmy bezpieczni, bo nam się to należy, tak? A wręcz y, zaczęli utyskiwać na różne uzależnienia od Stanów Zjednoczonych, tak? Więc Polska też musi po prostu e, śledzić, więc jakby po to mówię o tym niebezpieczeństwie francuskim i niebezpieczeństwie tej wizji, która będzie nam sprzedawana jako europejska solidarność i będzie się nam mówiło, tak jak mówił pan a ten Freitag von Richthofen, tak, że będą niemieckie wojska w Polsce stacjonowały, obronimy was, tak? Tylko pamiętajmy, to nie są tylko ludzie, którzy są porażeni tym sentymentem antyamerykańskim, tak? Bo ja nie mówię, że my mamy Amerykę traktować jako matkę, u której stóp mamy klękać. Nie. Ale mamy też pamiętać o tym, że ci, którzy mają te antyamerykańskie resentymenty, to są ludzie, którzy mówią o wspólnej europejskiej armii od trzydziestu lat i nic im się w tej kwestii nie udało, tak? A Josep Borrell na, zasłużył się tym, że powiedział o yy, polskich migach, tak, przekazywanych na Ukrainę, co spaliło w ogóle całą tę operację i ostatecznie Polska przecież w krzakach zostawiały, wszyscy o tym wiedzą, te migi w częściach dla Ukraińców, którzy przypadkiem je e, znaleźli. Więc ja nie mam po prostu zaufania do tych ludzi, tak? Pax Americana jest bardzo dzisiaj ułomny, jest bardzo pomniejszony w swojej sile. Niall Ferguson o tym też pisał, więc to trzeba pamiętać, że to nie jest tylko głos Trumpa, ale też głos wielu ekspertów, którzy mówią, że Ameryka nie ma takiego potencjału, żeby obronić sama Europę być może. Natomiast ta alternatywa tej europejskiej solidarności to jest alternatywa tworzona właśnie zawsze w komforcie tego, że amerykański parasol militarny jest tym powietrzem, które nigdy nie zniknie, nam się wydaje. Więc my możemy sobie, a może będziemy mieli takie kosmiczne wojska, może będziemy mieli i tak dalej. Tylko że Polska jest w zupełnie innej sytuacji niż Francja. My potrzebujemy na teraz sprawnego systemu obrony. Tak? Na teraz potrzebujemy tych rzeczy, nie za dwadzieścia lat, kiedy coś się wydarzy wreszcie w Europie, tak? Więc z jednej strony nie możemy uznawać, że Trump jest Jezusem narodów prawicowych i każdy y, skorzysta na tym, jak on zostanie prezydentem. Za chwilę do tego przejdziemy. No ale nie możemy też uznawać, że jak do czegokolwiek się dodaje przymiotnik europejski, to Polska na tym skorzysta. Ostatnia rzecz, którą się chciałem zająć, i to jakby chwilę potrwa, więc żeby znowu mi nikt nie, nie zarzucał, że się przedłużam, ale to jest sprawa Trumpa. I teraz tak.
Tak jak powiedziałem, ocenę jakby tego ruchu ja zostawiam na boku. Dominik Tarczyński też miał to spotkanie z jakimiś tam z Wielkiej Brytanii nacjonalistami, o których ja nic nie wiem, więc nie chcę tego nawet komentować. Natomiast jakby intuicja jest dla mnie taka zrozumiała, że są pewne korzyści z ewentualnej, e, ewentualnego zwycięstwa Trumpa dla polskiej prawicy, szczególnie dla partii, która chciałaby odzyskać władzę, tak? E, że ten konfrontacyjne, asertywne podejście do Paryża i do Berlina, które miało miejsce w pierwszej kadencji Trumpa, też wynikające z tego, że oni go po prostu wkurzyli, tak? Bo im się wydawało, że ponieważ on jest jakimś nikim, kto nie powinien być prezydentem, to oni mogą go tak traktować, a nie zapomnieli, że to jest po prostu prezydent Stanów Zjednoczonych, którym cała ta ogromna machina jednak podlega. E, I to i w tym momencie, kiedy Polska stała się tym takim cackanym dzieckiem, tak? Tym takim wzorowym partnerem w Europie, to ta sytuacja mogłaby być dla nas teoretycznie korzystna. I jeżeli partia prawicowa w Polsce, wiemy o której mówimy, starałaby się dojść po, z powrotem do władzy, to prezydentura Trumpa mogłaby stworzyć dla niej klimat mniejszej presji. Tak? Mniejszej presji, tak jak wygranie Trumpa pewnie zmniejszyło tę presję, bo to już nie była e, presja Waszyngton-Bruksela, tylko Bruksela-Waszyngton piątka. Tak? I to jest dla mnie zrozumiałe, tylko my musimy realistycznie do tego też podejść i pamiętać, że podstawowy kontekst, o którym my mówimy i w którym oceniamy te wszystkie wybory ewentualne, czy konsekwencje tych wydarzeń, na które w istocie nie mamy wpływu, czyli wybory w Stanach Zjednoczonych, to podstawowy kontekst to jest wojna na Ukrainie i ewentualne niebezpieczeństwo destabilizacji także wojennej sytuacji na terytorium Polski. I to jest ogromne niebezpieczeństwo, bo jak piszą o tym wszyscy komentatorzy i jak się obserwuje Trumpa, to ta druga kadencja będzie radykalnie inna. Mówiłem o tym sto razy, więc powtórzę to w takiej bardzo elementarnej formie. Polityka zagraniczna Trumpa w jego pierwszej kadencji była wypadkową jego instynktu, który często był słuszny, ale też tego, tych smyczy, które ponakładali na niego jego doradcy kluczowi, tacy jak Jim Mattis, jak H R McMaster, e, generał, tak, Mike Pompeo w pewnym momencie, wiceprezydent Mike Pence. Teraz jak Trump mówi, jak będę budował swój Biały Dom, to mówi, ja z tych ludzi już nie będę korzystał, bo nauczyłem się, jak działa to bagno w Waszyngtonie. <coughs> Więc jest, więc jeżeli Trump rozmawia o polityce zagranicznej, najczęściej to są takie nieoficjalne informacje, które można w amerykańskich mediach znaleźć, z, z Tuckerem Carlsonem i wiemy, co myśli Tucker Carlson o wojnie na Ukrainie na przykład. Jeżeli rozmawia z Marjorie Taylor Greene, jeżeli rozmawia z tego typu albo z generałem Mike'em Flynnem, który ma być pewnie doradcą do spraw bezpieczeństwa narodowego, no to Ten plus, o którym mówimy, czyli jakby odjęcie trochę presji z polskiej prawicy międzynarodowej, może być obciążony bardzo istotnym minusem w takiej formie, że jakby w, o Polsce ci nasi przyjaciele dzisiejsi też któregoś dnia mogą powiedzieć tak jak J D Vance powiedział o Ukrainie. To nie jest nasza wojna, a poza tym, a jak będzie rządził jeszcze w Polsce Tusk, to powie, że Tusk jest sojusznikiem Bidena i właściwie to nie ma po co tej Polski już bronić, bo w ten sposób ci ludzie na to patrzą, tak? To jest ten ich realizm taki za pięć e, groszy. Natomiast oczywiście teraz, mówiąc o tym, nie ma znaczenia, kogo ja bym poparł teraz. E, mam pewne, powiedziałem, Biden daje nam to, rzeczywiście za, za, zapewni, że będziemy bronili każdego centymetra NATO i dla mnie to jest okej. Natomiast robi to w sposób bardzo nieskuteczny. Tak? Niall Ferguson, o którym mówiłem wcześniej, powiedział, że Biden jest bardzo słaby w deterrence, czyli jest bardzo słaby w odstraszaniu. Nie odstraszył Putina, tak? Nie odstraszył e, Hamasu, nie odstraszył nikogo tak naprawdę, żadnego państwa, który zobaczymy, co się stanie za chwilę e, z Chinami. I moim zdaniem Trump byłby w tym lepszy, tak? Z całą tą swoją teorią zaczerpniętą oczywiście z Nixona, a to, to jest jego instynkt po prostu, teorią wariata, że mogę się wycofać, ale mogę też walnąć rakietą, jak mnie ktoś zdenerwuje, tak? Po, poza tym, w tym wywiadzie, gdzie pierwszy raz mówił o tym, nie, może nie pierwszy raz, ale to był dosyć głośny wywiad z Tuckerem Carlsonem, gdy mówił o tym, że zakończy wojnę na Ukrainie w jeden dzień, padło też tam takie sformułowanie, które trzeba zawsze w przypadku Trumpa moim zdaniem brać pod uwagę, że jak Putin go wkurzy, to da Ukrainie tyle, ile ona jeszcze nigdy nie dostała. Tak? Czyli innymi słowy, Trump to jest gość, który chce osiągnąć to, co mu się wydaje, że trzeba osiągnąć i dla niego nie jest świętością mówienie, że NATO nie można, NATO nie można nic zrobić. Dla niego nie jest świętością mówienie tego, że Putin nie może dostać e, jakiegoś terytorium Ukrainy, ale też nie jest dla niego świętością, tak mi się wydaje, przynajmniej tak ja bym to powiedział, nie jest dla niego świętością to, że można tutti, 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 tutti frutti i Putinowi przywalić po prostu, tak? Czego Biden powiedział, że nigdy nie zrobi. Nie będą nasi żołnierze tam i Putin wiedział, znał warunki graniczne, wyznaczył mu je Biden bardzo skutecznie, tak? Więc realia mogą być inne niż zapowiedzi Trumpa, tak jak było podczas jego pierwszej prezydentury, że to była inna prezydentura niż zapowiedzi. Oczywiście nie będzie tego bezpiecznika zapewne na poziomie sekretarza stanu, na, na poziomie sekretarza obrony, na poziomie doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego, ale pamiętajmy, że będą tam urzędnicy niższych szczebli i to koszmarne deep state z narracji prawicy będzie ich gryzło w tyłek, bo umówmy się, jeżeli jest ktoś, kto sobie najsłabiej radzi ze strukturą urzędniczą, to to jest polityk wiecowy, którego na przykład, tak jak Rex Tillerson w, No, on nie był jakimś politykiem wiecowym, ale był człowiekiem, który nie znał polityki, biznesmenem, który niby miał jakieś fajne pomysły i był w Rosji i coś tam, ale nie udało mu się na elementarnych stanowisk w Departamencie Stanu powymieniać, tak? Więc to będzie też wypadkowa tej gry, która się będzie odbywała. Poza tym w tej grze będzie też uczestniczył kongres, który może być albo demokratyczny, albo republikański, to też się okaże, ale jeżeli będzie w części republikański, to Trump będzie musiał przekonać tych republikańskich jastrzębi, bo tacy będą, bo republikanie w określonych okręgach, dystryktach do Izby Reprezentantów i w określonych stanach takich ludzi ciągle wybierają, tak? I tego Trump też nie przeskoczy. Tak? Oczywiście tam będzie część, moim zdaniem, już, już rozważają, jak to zrobić, powoływanie różnych agend, wydawanie certyfikatów. To będzie trochę taki tuskizm w wersji amerykańskiej. Ja tak podejrzewam, tak? To znaczy, że nie udało mi się zrobić czegoś poprzednio, bo były te takie bezpieczniki systemowe, a teraz ja będę miał swoich profesorów prawa, jak ten John Eastman, który się tak, że tak powiem, zeszmacił przed szóstego stycznia, którzy mu powiedzą, że te bezpieczniki można jeszcze rozbroić, tak? Na koniec tak już sam. Walter Russell Mead, co napisał na temat polityki zagranicznej Donalda Trumpa. Walter Russell Mead to jest taki konserwatywny publicysta, który napisał to w Wall Street Journal. Polityka wobec Ukrainy jest trudniejsza Trumpa do przewidzenia. Jeśli rurociąg pomocy dla Ukrainy wyschnie już z powodu sprzeciwu republikanów w kongresie, prezydent Wołodymyr Zełenski może już wiosną przyszłego roku zdecydować się na rozpoczęcie negocjacji z Moskwą na długo przed wyborami w U S A. W każdym razie, nawet jeśli druga administracja Trumpa zakończy pomoc dla Ukrainy, determinacja Trumpa, by zwiększyć amerykańską produkcję ropy i gazu oraz zwiększyć wydatki na wojsko, sprawi, że trwałe pojednanie z Moskwą będzie mało prawdopodobne. Tak? Bo to jest też niebezpieczeństwo. Jak ktoś chce taką realną ocenę, a nie tylko być jak Patryk Michalski, zachodnia prasa napisała, że Trump jest zły, a Polacy chwalą Trumpa, to ci Polacy też muszą być źli. To pamiętajmy o tym, tak? Że Mińsk trzy jak się wydarzy, to wydarzy się zapewne z błogosławieństwem Bidena. A jak się wydarzy, to następnym krokiem będzie, że Niemcy powiedzą, słuchajcie, no szliśmy na konfrontację z Rosją, ale być może te nasze poprzednie argumenty, że jak się z Rosją podpisze umowy i oni wtedy pomyślą, no zobaczcie, mamy te umowy, a jak wojna, to trzeba będzie zerwać te umowy, dostali lekcję, to znaczy wojna, to może renegocjujmy te umowy i podpiszmy jeszcze raz te umowy, bo ta nasza gospodarka tak trochę nie halo, nie? Więc jakby dla bezpieczeństwa Polski jest nie tylko ważne to, czy Ukraina będzie dostawała pomoc, bo widzimy, że Biden też jest w tej chwili w tym nieskuteczny, tak? To, to jest realna ocena.
Ale też jest ważne to, czy te prorosyjskie, albo te bardziej takie, byśmy powiedzieli, idealistyczno-marzycielskie, mówmy korzystnie dla tych ludzi, którzy Manuela, Manuela Schwesig została właśnie zaproszona do polskiego Senatu przez prawdziwą prezydent, a teraz prezydent polskiego Senatu, tak? E, kobieta, która różnymi mykami umożliwiła dokończenie Nord Streamu dwa. Tak? Więc jakby taki scenariusz, w którym wygrają siły jasności, to te siły jasności mogą sobie też przypomnieć o tym stosunku do Rosji, który istniał, zanim się pojawiło dossier Steele'a. Tak? I o tym też warto pamiętać. I tak jak powiedziałem, to nie jest nasz wybór, a to, co ja robię, to jest analiza, mam wrażenie, może dla kogoś przydatna, sytuacji, którą będziemy musieli zaakceptować, niezależnie od tego, czy wygra Biden, czy wygra Trump, bo mam wrażenie, że Komisja Europejska uważa, że z wyborami w Stanach Zjednoczonych może zrobić tak jak z referendami w sprawie traktatów, to znaczy powtarzać je do momentu, aż odpowiedni dla coraz głębszej integracji wynik zostanie osiągnięty. Do zobaczenia, moi drodzy. Miłej reszty niedzieli.